Witajcie. Kontynuując cykl wiosennych potraw zapoczątkowanych szczawiową, która gdzieś tu pewnie u góry się teraz wyświetla. Kto nie widział, polecam. Dziś natomiast w kociołku będzie młoda kapusta na boczku wędzonym. Tak pokrótce, co jeszcze nam będzie potrzebne, to tłuszcz do smażenia, w tym wypadku mam odrobinę smalcu, cebula, czosnek, śmietana, mąka, z przypraw sól, pieprz i cukier. Mamy wszystko, bierzemy się za gotowanie, bo komary niemiłosiernie gryzą, trzeba być w ruchu. Najpierw pokroimy na spokojnie boczek. Ups. Zaczynam tracić produkty. I do kociołka. Boczek skwierczy, więc nie czekając bierzemy się za obieranie cebuli. Nadmienię tylko, że początkowo gdzieś mi się schował koperek. On też jest istotnym składnikiem tej potrawy, więc niech na razie sobie tu leży. Cebula. Było mu zdecydowanie za ciepło. Ale nie czekając, nie zależy nam na tym, żeby skwarki zrobiły się z boczku, nie czekając wrzucam cebulę.
Teraz chwila na kawę. Przyszedł czas na czosnek. Może jeszcze nie do końca czas na niego, ale przygotujemy. Czosnek wchodzi do kociołka. Ok, muszę zrobić tu trochę miejsca. Koperkowi na razie dziękujemy. Z kapusty usuwamy liście, które się raczej nie nadają. Zwiędnięte. Zostawiamy tylko te młodziutkie. Tak. Śmiało może już lądować w garnku. Połowa kapusty zmieściła się do garka. Teraz trzeba poczekać, aż trochę osiądzie i będę dodawał następną część. Po kilku minutach kapusty zrobiło się zdecydowanie mniej. Ona będzie się jeszcze redukowała. Ja przez ten czas będę kroił i dorzucał następne porcje. Może się zmieści.
No i udało się, cała kapusta zmieściła się do kociołka. Teraz należy poczekać, aż się zredukuje, podsmaży. Potem ją trochę poddusimy. Czas na przyprawy. Sól, cukier i pieprz. Przez ten czas, to jest około 10 minut, kapusta pięknie się zredukowała. Jest już całkiem miękka. Tak teraz wygląda. Widać, coś tam na pewno widać. W tej chwili przykryję ją pokrywką na jakieś 5 minut. Można przedtem delikatnie podlać wodą. Ja nie widzę takiej potrzeby, nie będę tego robił. Niedługo kończymy. Bierzemy się za koperek. Myślę, że połowa będzie w sam raz. I oto jest kapusta zasmażana na wędzonym boczku, intensywnie pachnąca koperkiem. Pełnoprawne danie. I moglibyśmy na tym w tej chwili poprzestać. Ja pokażę bliżej, jak wygląda. Kapusta jest gotowa. Natomiast ja jeszcze dodam do niej trochę mąki i śmietany, żeby zrobić z tego taki sos. Jest to opcja dodatkowa, nie trzeba tego robić. Teraz rozrobię mąkę w niewielkiej ilości wody. Śmietana. Wlewamy mąkę i śmietanę. Jeszcze chwila pod przykryciem, niech kapusta sobie dojdzie. Kapusta gotowa.
Teraz trzeba przetestować. Tak wygląda kapusta zasmażana. Mięciutka, boczkowa, koperkowa. O to chodziło. Smaku wam nie przekażę. Smak musicie zrobić sobie sami. I do tego zachęcam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.